Tak sobie siedzę i myślę, chciałbym, żeby ktoś skopał mi dupę w FNF-ie i żeby to było naprawdę ciężkie starcie. No i przyszedł on, Matt 3.0. Witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Dzisiaj zmierzymy się z Mattem, ale w wersji 3.0, fanowskiej wersji 3.0. Mamy trzy traki pod nazwą Prawdziwy Finał. No i oczywiście na hardzie sobie to przejdziemy. Zobaczymy, jak moje paluszki tutaj będą sobie radziły. Powiem tak, jedna łapka w górę to jeden miss mniej dla Mereza. I uwaga, ile ich zdobyliśmy. Zobaczymy, jak dużo missów da się uniknąć dzięki waszym łapkom w górę. Oczywiście komentarze, za komentarze przypinam serduszka, no i sub, jeżeli jeszcze nie subujecie. A ja lecę z hardem. Czas na mata 3.0. Wiem, że ominęła mnie wersja z 2.0, ale też jeszcze ją nagram, także spokojnie. Dzisiaj 3.0. Zobaczmy, jak to wygląda i wow, wygląda bardzo ładnie. GF mi się podoba, która trzyma taką tablicę, runda pierwsza. To myślał, że jakby zginęliśmy, poszliśmy sobie na dobre ostatniej nocy. Dlaczego tutaj jesteś? Bib bask do bab. Zacznijmy od czegoś prostego, chcę zobaczyć, czy dalej to potrafisz. No i dobra, lecimy. Postaram się nie odzywać. Jaki będzie mat? Czy będzie fajne miał nutki, czy nie? Dobra widzowie, jest ciężko. Tak jak mówiłem, chciałbym dzisiaj połamać palce na modzie. No i mat będzie idealny. Póki co nie ma misa. To pewnie dlatego, że dużo łapek w górę zostawiliście, dzięki. O! Misa nie mamy, ale nie weszło. No i jest. Niestety. No mat jest ciężki. Prawdopodobnie będę mało mówił. Tak, zachciało mi się trudnego moda, to ciężko przy nim mówić. Oczywiście jak ktoś nie wie, to mat pochodzi z Wii. Także wiecie, no. Taka ciekawostka od Mereza. No nie, oj. Boyfriend, trafiaj. No matko, nie no, to było szalone. I on mówi, że to zaczniemy od czegoś prostego, tak?
On jest szalony, dla niego to było czymś prostym. No dobra, już zapomniałem, jak matt jest trudny, serio. I w ogóle dawno nie grałem w takiego moda, który by tutaj wymagał. Okej, wygląda na to, że nie jesteś jeszcze aż tak zardzewiały, wiecie, o co chodzi. Że nie zastygliśmy, jeszcze nie zapomnieliśmy, jak to się robi. No 29 misów, powiedzmy, że całkiem, całkiem. Co ty na to, żeby pójść dwa kroczki wyżej? Bip bep. Dobra, bip bip, lecimy. No to niezłe dwa kroczki. Dobra, ja się nie odzywam. Sceneria mi się mega podoba w tym macie 3.0, serio. Nutki już tak niezbyt. Fanem nie jestem, ale może być. O cholera. Naprawdę? Dobrze, że my nie mieliśmy tego, co on miał, bo to było szalone. Ło, co to było? Co to była za animacja, widzowie? Widzieliście to? Nie za bardzo kumam, o co chodzi. Jakiegoś super Saiyanina odpaliłem, czy co? Aj. Hu, hu. Założył rękawice cwaniaczek, widzicie go? A jak dobrze wiemy, on różne sporty tutaj uprawia, także wiecie. Wszystko sobie tutaj zakłada. Dobra, Merez, nie gadaj, bo misujesz. To wszystko? Okej, no 13 misów, poszło lepiej. Widzę, że ta rozgrzewka coś nam dała i mamy jeszcze mniej misów w drugiej. Co ciekawe, druga powinna pójść tam gorzej. Widzę, że wciąż coś potrafisz. Naprawdę, widzę to. Basko B. Naprawdę fajnie się z tobą ćwiczy, ale wciąż nie pozwolę ci, żeby to było łatwe. Wciąż nie pozwoli, żeby to było łatwe. Deathmatch! No i teraz będzie jazda. Wiedziałem. Dobra. <laughs> Wiedziałem, że to będzie porąbane. Zachciało mi się mata.
Staram się, widzowie, jak mogę. Z waszą pomocą łapek w górę także mniej misów powinno tutaj być. Jeżeli się w to bawimy. O, okej. Na pewno idzie mi z nim lepiej niż kiedyś, bo kiedyś to przy macie totalnie wymiękałem, a teraz patrzcie, ile czasu 10 misów trzymam, wow! Sam jestem pod wrażeniem samego siebie. Oj, dupa. Tak to jest, jak się człowiek pochwali. Dobra, ta nutka jest już fajna. Ej, to mi się podoba. Wow. Tutaj już słychać jakąś melodyjność i to jest okej. Ale poziom trudności jest naprawdę wysoki. Jak widzicie. Wow, no accuracy na dobrym poziomie, aczkolwiek misów więcej niż w pierwszym, no a w drugim to już na pewno. Ostatnia piosenka przed nami, runda czwarta, jak to GF tutaj pokazuje. Jesteś gotowy na prawdziwy, finałowy challenge? Bob Ba Bip. No to teraz nawet nie zamierzam się odzywać. King Hit. O ja, dobra, to jest ta nuta. Lecimy, życzcie mi powodzenia, widzowie, naprawdę przyda się. I ząbek mu zaświecił, dobra, fajna animacja. Się romantycznie robi, jak się... <laughs> Dobra, jednak nie. Wow! Jaki początek, nie ogarnąłem! Aj. No chyba żartujesz! Jeszcze mi przycięło grę.
Proszę, koniec, nie wytrzymam. Jezu, jakie szalone. Widzowie, ja już cały spocony jestem, jeszcze ciepło jest u mnie. O, te strzałki były tak szybkie, że żeby to wszystko wycisnąć, to trzeba by naprawdę przy tym posiedzieć i trenować to po kilka razy. Wow! Aż się spociłem. Jest tak u mnie ciepło, że naprawdę wycisk totalny. Klawiaturę to chyba połamałem. O, the end. Gratulacje. Okej, żyjemy w zgodzie z matem. Póki co. No i kliknijmy Enter. Fajna, fajna scenka na koniec. A raczej obrazek. Ile wycisnęliśmy? 866 159 score. To chyba całkiem niezły wycisk. Dziękuję wam za obejrzenie. Do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć.